No i czołgowi ludzie, tu Sherlock. Witajcie w trzydziestym drugim odcinku Czołgowej Szkoły, czyli segmentu na moim kanale, w którym tłumaczę jakieś zagadnienie i staram się na bazie powtórki pokazać, jak sprawy się mają, patrząc na nie bardzo taktycznym okiem. Dzisiejszy oraz kolejny materiał będą dotyczyć taktycznego odwrotu, który warto wykonać, gdy okazuje się, że przeciwnik posiada więcej sił na dogodnych lub nawet lepszych niż my pozycjach. Czyli w skrócie, nigdy nie chcemy być tam, gdzie czeka nas tylko pewna porażka, tylko chcemy dostosowywać się do pola bitwy w taki sposób, by czerpać z danej sytuacji jak najwięcej, a nie dać się wyprztykać za darmożkę twardo broniąc straconej pozycji. I mam nadzieję, że zobaczycie na tym jaskrawym przykładzie, że nie jest to brak odwagi, tylko matematyczna, wykalkulowana decyzja nastawiona na nasz oraz całej naszej drużyny sukces. Meczyk spędzę w typku sześćdziesiątym trzecim i na starcie poszukam okazji, by wykorzystać ponadprzeciętną celność działa. Najważniejsze miejsce dla czołgu ciężkiego na Malinowce to górka na A zero, ale wszystkie dodatkowe strzały, jakie będę w stanie wkleić w drodze na najważniejsze miejsce, to bonus do worka z damaszkiem, a na dogodnej pozycji i tak będę pierwszy, jak nie w ścisłej czołówce. Jak widzicie z mapki, na górkę pyrkają wszystkie nasze ciężkie, za wyjątkiem patriotycznej E pięć, który katapultował się wodą i powalczy sobie tam kilka minut tego meczu i koniec końców też przyczyni się do zwycięstwa naszej drużyny, tylko inaczej. Na co chciałbym zwrócić waszą uwagę, to że nasze ciężary z racji różnicy prędkości i że przystawaliśmy na chwilkę na strzelanie, ustawiły się w kolumnę, co jest w przypadku tej mapy bardzo niepożądanym zjawiskiem i sami na bazie tej powtórki przekonacie się, dlaczego kolumna jest gorsza niż linia. No to zobaczcie, dojechałem, ustawiłem się w miarę hull down, bo typek kadłub ma papier, ale wieża jest ok i próbujemy się. My ustawieni w kolumnie aż do podnóża podjazdu, a wróg co zrobił? Linia strzelecka. Każdy stoi nade mną i mogą mnie bić jednocześnie, a moje ziutki, którzy niby są ze mną, ale nie mają oponentów w linii celowania, więc wróg bije wszystkim, a my nie mamy jak wszystkim oddać. Wróg strzela trzy cztery razy, a zbieram tylko ja, bo jestem na szpicy kolumny i przeciwnicy nie muszą wychylać się mocno na moich sojuszników z tyłu, bo moi sojusznicy z tyłu cały piękny ośli ogon im nie zagrażają. Więc wystarczy teraz, że przeciwnik będzie wychylał leciutko tylko na mnie i z każdą chwilą nawalany przez tyle dział Będę słabszy, a potem kolejny w naszej kolumnie będzie obijany i będzie słabszy i tak dalej, aż wydymają nas tu wszystkich za darmożkę, bo wróg gra w linii, a my dostawiamy się do niego pojedynczo w kolumnie. Sytuacja była zła, ale czy wyłapaliście moment, który bezwzględnie zmusił mnie do odwrotu? Graliśmy pozycyjnie, kilku moich sojuszników zrównało się ze mną i zrobiliśmy też sobie w hulldownie swoją linię strzelecką, a czołgi w tyle ugrzęzły na tyłach, bo wróg przerzucił się i strzelał nam po hatekach na dole podjazdu. Ale co zmieniło sytuację tak diametralnie, że natychmiast odwróciłem się na pięcie i ratowałem się ucieczką. Bo widzicie, to nie jest tak katastrofalny problem, że nasza opóźniona linia składająca się z trzech czołgów biła się z czteroma, pięcioma czołgami. Bo ja strzelać umiem i grać pozycyjnie trochę też. To nie jest też taki problem, że wróg był nad nami, a my niżej. Pogarszało to nasz pancerz, a ich polepszało, ale było do zniesienia. Momentem, w którym wycofka to był jedyny logiczny wynik równania, to było wyjechanie na nas od boku Skody T pięćdziesiąt sześć. dziewięćset damaszków, boczny pancerz, co zdaje się tam plus minus osiemnaście sekund. Po prostu po takim ruchu nie mogliśmy już tutaj wygrać. Wycofałem się, bo oponenci zrobili nam druzgocący ogień krzyżowy, albo jak ja to mówię, założyli nam Elkę. Wykonali szach i zaraz mogli wykonać mat. Wystarczyłoby, żeby Skoda przeładowała ponownie i cała nasza linia rozsypałaby się i poszła do garażu. Powerplay Skody zagwarantował oponentom, że wygrają heala, bo my nie możemy bić się z przeważającymi siłami frontalnie na wieżę i jeszcze zbierać tęgie buły od czeskiego magazynka. Założyli nam Elkę, Elka znaczy luz, a jako że nie chcemy przegrać, tylko mieć ładne, taktyczne mecze, to wziąłem wszystko, co ze mnie zostało i wycofałem się tam, gdzie nie przegrywam, gdzie jest miło, nikt na ciebie nie syczy i robię swoje. Trafiam celnym działem, gwarantuję, że mój D P M daje mojej drużynie korzyść i normalnie funkcjonuje zgodnie ze swoją naturą. I bez zbędnej presji, którą narzucili mi oponenci, by zwyciężyć nas w tym meczu. To bardzo ważne zrozumieć, że W O T to pozycyjny, taktyczny shooter i jeśli nie odpowiada ci sytuacja na pozycji, możesz pozycję zmienić. Po prostu nie musisz godzić się na złe warunki i jeśli gdzieś jest ci źle, to po prostu pójdź tam, gdzie jest ci lepiej. Nie musisz zostać z przegranymi, nie musisz złościć się na ich decyzje, po prostu odpuszczasz, wycofujesz się i wybierasz lepszą dla siebie opcję. Bo gdy się starasz i masz odrobinę oleju w głowie, to to, że się uratujesz, jest już wartością samą w sobie.
Bo z innej, lepszej pozycji masz większe szanse, że ci się uda, niż zostanie w shitholu, w którym każdy postawił na każdym krzyżyk. I zobaczcie, jak bardzo pozytywny efekt dla naszej drużyny miało to, że byliśmy w stanie się połapać, wycofać zawczasu, kiedy oponent jeszcze nie ruszył rampą w dół i dało się ich fizycznie wymanewrować. Jedna decyzja pozwoliła przemienić nie tylko moje doświadczenie z tego meczu, ale i całej mojej drużyny. Atak przewagą ilości oponentów został rozgromiony, nasze medy na szczerym polu utrzymały wroga, by nie był w stanie nas wziąć w kleszcze i na sam koniec meczu, by dodać odrobinę humoru rozgrywce, mały bonusik od R N G, bo zobaczymy kilka totalnych kiksów najcelniejszego czołgu ciężkiego w grze. Dosłownie Panu Bogu w okno. A w tym odcinku to tyle. W następnym pokażę Wam to samo zjawisko, ale na mapie El Haluf. Dziękuję za Wasze palce przeciwstawne pod filmem, coś miłego w komentarzu, cały ten jazz. A teraz już spadam. Powodzenia na randomkach. I pa.
There's no signs of stopping now. As she stares at me from the crowd, locking lips with him, just trying to tear me down. In this evil.